Calineczka. Dawno temu żyła sobie samotna krawcowa, która z całego serca pragnęła mieć dziecko. Pech chciał, że mimo najszczerszych chęci los nie zsyłał jej dzidziusia. Pewnego dnia kobieta udała się do czarodzieja, pełna nadziei, że spełni jej marzenie. Magik powiedział jej: Dam ci zaczarowane ziarnko prosa. Zasadź je w doniczce i obserwuj, co się wydarzy. Zrezygnowana kobieta wróciła do domu, myśląc, że czarodziej z niej zadrwił. Nie miała jednak nic do stracenia, więc zasadziła ziarenko wedle jego poleceń. Następnego poranka z doniczki wystawał piękny kwiat o czerwono-złotych, delikatnych płatkach. Nigdy nie widziałam tak niespotykanie pięknej rośliny, rzekła, przyglądając się jej uważnie. Nagle tulipan się otworzył. I nie byłoby to w ogóle dziwne, gdyby nie fakt, że w środku, na zielonym pręciku, siedziała sobie miniaturowa dziewczynka. Stworzenie wyglądało jak maleńki aniołek, tak piękny, że nie sposób było oderwać od niego oczu. Kruszynka była prześliczna, niewinna i mniejsza od palca u dłoni. Nazwano ją Calineczką. Krawcowa od razu ją pokochała i traktowała jak córeczkę. Zamiast kołyski dziewczynka otrzymała lśniącą łupinkę od orzecha włoskiego, a pachnące listki fiołków i róż posłużyły jako kołderka i poduszeczka. Krawcowa każdego wieczoru śpiewała Calineczce kołysanki, przygrywając na starym pianinie. Dziewczynka zasypiała z delikatnym uśmiechem na twarzy. Calineczka lubiła spędzać słoneczne dni na łódeczce z listka tulipana, którą przygotowała dla niej krawcowa. Dziewczynka dryfowała sobie w promieniach słońca na talerzyku wypełnionym wodą wśród kwiatowych wianuszków. Pewnej nocy, gdy kruszynka słodko śniła, przez uchylone okno do pokoju wskoczyła ogromna ropucha. Było to brzydkie, grube, obślizgłe stworzenie z purchawkami na ciele. Brzydactwo usiadło przy łóżeczku Calineczki, a gdy ropucha zajrzała do kołyski, aż podskoczyła z zachwytu. Ach, jaka ona jest piękna, niewyobrażalnie piękna! Gdybym ją zabrała, byłaby znakomitą żoną dla mojego syna, dumała. Jak pomyślała, tak zrobiła. Rozejrzała się wokoło, upewniła się, czy krawcowa aby na pewno zapadła w mocny sen, chwyciła łupinkę z dziewczynką w środku i uciekła.
Brzydactwo zabrało Kruszynkę do swojej kryjówki. Miejsce to było nieprzyjemne, wilgotne i mieściło się nad cuchnącym bagnem. W małej chacie czekał syn ropuchy. Kropla w krople podobny do swojej matki. Tak samo duży i tak samo brzydki. Na widok Calineczki oczy aż mu się zaświeciły. Czy można być aż tak pięknym? Krzyknął. Ciszej, bo ją obudzisz, szepnęła ropucha. Musimy skrzętnie przygotować schronienie, żeby krawcowa jej nigdy nie znalazła, dodała. Położyli więc Calineczkę na dużym liściu lilii na środku bagna i przykryli trawą, aby nie mogła uciec. Następnego ranka dziewczynka otworzyła oczy i bardzo się wystraszyła. Przerażona zaczęła płakać. Nic, co widziała wokoło, nie przypominało jej ukochanego domu. Kruszynka nie umiała pływać, a ponieważ znajdowała się na środku mokradła, nie miała jak uciec. Tymczasem stara ropucha siedziała nad brzegiem i planowała wesele dla przyszłej młodej pary. Kiedy zobaczyła, że dziewczynka się przebudziła, podpłynęła do niej. Dzień dobry, Calineczko. To jest twój nowy dom, a to jest twój przyszły mąż, oznajmiła, wskazując na syna. Maleństwo gorzko zapłakało, prosząc, by zabrano ją z powrotem do krawcowej. Całą sytuację widziały pływające nieopodal rybki. Zwierzątkom zrobiło się żal dziewczynki i postanowiły jej pomóc. Skrzyknęły więc swoich znajomych i wspólnymi siłami przecięły łodygę liścia, uwalniając tym samym Calineczkę. Nurt porwał tratwę z kruszynką w dół rzeki tak daleko, że zła ropucha nie mogła jej znaleźć. Dziewczynka żeglowała wśród miast i wiosek w poszukiwaniu drogi do domu. W podróży towarzyszyły jej wróbelki i motylki, podśpiewujące radośnie. Wiedząc, że jest z dala od bagiennego szkaradziejstwa, Calineczka czuła się bezpiecznie. Jednak wciąż tęskniła za mamą. A jeśli krawcowa myśli, że sama uciekłam? Przecież przy nikim nie było mi tak dobrze jak przy niej, szlochała. Kiedy dziewczynce wydawało się, że już nic jej nie grozi, nagle do łódeczki podleciał wielki chrabąszcz i złapał Calineczkę w swoje szpony. Usiadł z nią na gałązce jabłoni i poczęstował słodkim sokiem z kwiatów. Wielki owad zachwycał się nieskazitelną urodą kruszynki, ale pozostałe chrabąszcze miały odmienne zdanie na jej temat. Dziewczynka kompletnie nie była do nich podobna.
Miała dwie nóżki, cienką talię, długie włosy i alabastrową cerę. Wyśmiały więc swojego kolegę i stroiły żarty na jego temat. <laughs> Jak on mógł spojrzeć na takie dziwadło? Drwiły. Duży chrabąszcz nie chciał być już dłużej pośmiewiskiem, więc zdecydował się porzucić Calineczkę w lesie. Dziewczynka spędziła całe lato wędrując samotnie leśnymi ścieżkami. Mimo młodego wieku była bardzo zaradna. Uplotła sobie łóżeczko z trawy, a wielki liść klonu zawieszony nad kołyską ochraniał ją od deszczu i wiatru. Żywiła się miodem i piła deszczową rosę. Wieczory były jednak coraz chłodniejsze, a dni stawały się coraz krótsze. Nadeszła zima. Któregoś dnia Calineczka przeszła cały las w poszukiwaniu cieplejszego schronienia. Podczas swojej wędrówki zauważyła mały mysi domek. Chatka znajdowała się w norce wśród pól żyta. Trzęsąca się z zimna dziewczynka zapukała nieśmiało do środka. Drzwi otworzyła jej stara, ale poczciwa mysz, która jej dobrze patrzyło z oczu. Natychmiast zaprosiła ją do środka i wręczyła ciepły koc, mówiąc: Kochanieńka, czemu sama wędrujesz po lesie i to w taki ziąb? Przyszłaś w samą porę. Właśnie przyrządziłam kolację. Musisz zjeść coś ciepłego. W mysiej norce było bardzo przyjemnie. Domek wyposażony był w spiżarnię, kominek, kuchnię, salon i pokoik gościnny. Calineczka poczuła się prawie jak w domu. Łzy od razu napłynęły jej do oczu z tęsknoty za mamą. Myszka przytuliła dziewczynkę, pocieszając. Możesz przeczekać u mnie całą zimę, a gdy przyjdzie wiosna, wyruszysz z powrotem w poszukiwaniu domu. Jest jednak jeden warunek. Musisz codziennie sprzątać i czytać mi bajki. Jestem wielką fanką bajek. Kruszynka z przyjemnością się zgodziła. W mysiej norce czuła się bezpiecznie. Pewnego poranka myszka oznajmiła dziewczynce. Po południu będziemy miały gościa. To mój sąsiad. Odwiedza mnie co tydzień. Przemiłe stworzenie. W dodatku niewyobrażalnie bogate. Posiada własny pałac, a w nim tysiące wyłożonych aksamitem komnat. Gdybyś pojęła go za męża, żyłabyś w dostatku do końca swoich dni. Dostojny kret zapewniłby ci wszystko, czego byś tylko zapragnęła. Niestety biedaczek ma problem ze wzrokiem. Jest tak naprawdę prawie ślepy. Musiałabyś się nim opiekować.
Dla Calineczki pieniądze nie były ważne. Jej marzeniem było zakochać się kiedyś czule, bezwarunkowo i móc dzielić życie z ukochanym bez względu na to, czy byłby biedakiem czy milionerem. Kiedy kret złożył wizytę w norce, mysz specjalnie wychwalała go pod niebiosa. Myślała, że tym sposobem przekona dziewczynkę do jegomościa i będzie mogła wyprawić im ślub. Kret od razu zakochał się w Calineczce, ale bez wzajemności. Dziewczynka zauroczyła go swoim delikatnym głosem i poczciwą duszą. Ona natomiast darzyła go szacunkiem należnym starszym osobom. Nie widziała w nim jednak wybranka swojego serca. Kolejnego dnia kret zaprosił myszkę i Calineczkę na obiad do swojego królestwa. Na zewnątrz panowała śnieżna wichura. Kret nie chciał, by damy przedzierały się przez las w taką pogodę. Wybudował więc podziemny korytarz biegnący od mieszkanka myszki do samego zamku. Po drodze możecie spotkać wielkiego ptaka, nie przestraszcie się go, nic wam nie grozi. Jest już tak stary, że nie może poruszać skrzydłami, a korytarz to jego schronienie. Myszka i Calineczka ubrały się ładnie i wyruszyły. Kret poszedł przodem, by oświetlać im drogę. Nagle ich oczom ukazała się jaskółka, o której wcześniej wspominał jegomość. Dziewczynce zrobiło się bardzo szkoda chorego ptaszka. Pogłaskała go czule i ruszyła za kretem. Tej nocy w zamku nie mogła zasnąć. Ciągle myślała o biednej ptaszynce, leżącej samotnie w chłodzie i ciemności. Tak bardzo dręczyło ją sumienie, że poszła odwiedzić jaskółkę. Dziewczynka uplotła ptaszkowi kołderkę z siana, zrobiła poduszeczkę z mchu, dała liście mięty i otuliła go, by było mu cieplej. Calineczka miała dobre serduszko i żal jej było bezbronnego ptaszka. Nie chcąc denerwować myszy, nic jej nie wspomniała o swojej małej wyprawie. Kolejnej nocy dziewczynka ponownie wybrała się w odwiedziny do chorej jaskółki. Ptaszek czuł się już znacznie lepiej. Dziękuję ci, dobra dziewczynko, z całego serca. Czuję się już znacznie lepiej. Kto wie, może niedługo będę mogła latać? To wszystko twoja zasługa, najmilsza. Ach, jak dawno nie wzbiłam się w przestworza. Moi przyjaciele odfrunęli do ciepłych krajów, hen, daleko stąd. Chciałabym ich znów zobaczyć, powiedziała. Jaskółka całą zimę spędziła w schronieniu pod ziemią, a Calineczka regularnie ją odwiedzała i skrupulatnie pielęgnowała. Dziewczynka traktowała ptaka jak swojego najlepszego przyjaciela. Wszystko to jednak utrzymała w tajemnicy przed myszą i kretem.
W końcu przyszła wiosna. Las rozpromienił się w ciepłym świetle. Drzewa odżyły, a z kryjówek powychodziły leśne zwierzątka. Nadeszła również pora na jaskółkę. Jej skrzydełka już w pełni wyzdrowiały i mogła w końcu opuścić podziemną norkę. Poleć ze mną, moja przyjaciółko, zaproponowała dziewczynce. Nie mogę, ptaszyno. Mysz się o mnie zatroszczyła, kiedy byłam w potrzebie. Jak odejdę, będzie jej przykro, a ja nie chcę sprawić jej przykrości. Szerokiej drogi, mój przyjacielu. Nigdy cię nie zapomnę, odpowiedziała ze smutkiem w głosie. Calineczka przysiadła na kamieniu i przyglądała się, jak jaskółka wzbija się w powietrze, szybuje delikatnie na wietrze, aż w końcu znika, hen, hen za chmurami. Latem kret oświadczył się Calineczce. W przeciwieństwie do dziewczynki, myszka była w niebo wzięta. Cieszyła się z bogactwa, które otrzyma kruszynka. Wesele za 6 tygodni, oznajmił kret. Rozpoczęto więc przygotowania do wielkiej uroczystości. Im bliżej do wesela, tym Calineczka stawała się coraz smutniejsza. Będąc żoną kreta, swój czas musiałaby spędzać w ponurym zamku, nie widząc nieba, słońca i zielonej trawy, a tak bardzo kochała przyrodę. W nocy przed wielką ceremonią dziewczynka nie mogła zasnąć. Wyszła więc przed norkę, położyła się na trawie i patrzyła w gwiazdy, dopóki nie zmorzył ją sen. Obudziło ją pulsujące światło i zimna kropla rosy, która skapnęła na jej alabastrową buzię. Kruszynka usiadła na pieńku i szlochając patrzyła na polanę, jakby chciała jej obraz zatrzymać w pamięci na zawsze. Nagle, ku swojemu zdziwieniu, ujrzała jaskółeczkę. Ptaszek przysiadł obok niej. Dziewczynka opowiedziała mu o swoim marnym losie, o krecie, ślubie i o tym, że niebawem już nigdy nie zobaczy słońca. Calineczko, leć ze mną. Wieczory są już chłodniejsze. Zima zbliża się wielkimi krokami. Niebawem wylatujemy z przyjaciółmi do ciepłych krajów, gdzie słońce świeci nieustannie. Możesz usiąść mi na grzbiecie, tylko będziesz musiała trzymać się mocno. Pofruniemy daleko stąd, za góry i lasy. Kret cię nigdy nie odnajdzie, a ty będziesz mogła żyć długo i szczęśliwie. Uratowałaś mnie od choroby, teraz ja chciałabym ci pomóc, rzekła jaskółka. Dziewczynka zgodziła się skorzystać z propozycji przyjaciółki. Nie wyobrażała sobie życia u boku kreta, którego nie darzyła miłością. Wskoczyła więc na grzbiet ptaszyny, chwyciła się mocno jej piórek i wzniosły się wysoko, w powietrze. Widok zapierał dech w piersiach. Mijały góry, wzgórza, lasy, polany, jeziora, aż w końcu dotarły do celu.
Calineczka nigdy nie widziała tak błękitnego nieba i tak zielonej trawy. Na drzewach rosły cytrusy i pomarańcze, a w powietrzu unosił się zapach mięty. Jaskółka zaprowadziła dziewczynkę do swojego mieszkanka, które mieściło się na szczycie bujnego, kwitnącego drzewa. Calineczka dostała w podarunku najpiękniejszy kwiat, w którym mogła urządzić sobie swój własny pokoik. W środku zauważyła jednak tajemniczego, miniaturowego osobnika. Był to chłopiec o delikatnej urodzie, blond włosach i szmaragdowych oczach. Na głowie miał koronę, a u ramion błyszczące skrzydełka. Jaki on jest prześliczny, szepnęła Calineczka do jaskółki. Chłopczyk spojrzał z lekką nieśmiałością na dziewczynkę i od razu się w niej zakochał. Nie mógł oderwać od niej wzroku. Stał chwilę nieruchomo, wpatrując się w piękną dziewczynkę, aż w końcu podszedł do niej, wręczył jej swoją koronę i zapytał: Zostaniesz moją żoną? Dziewczynka bez namysłu odpowiedziała: Tak, wyjdę za ciebie za mąż. Kilka dni później wyprawiono wielkie wesele, na którym pojawiła się krawcowa. Kobieta dowiedziała się o ślubie swojej córeczki od jaskółek. Na widok swojej ukochanej mamy dziewczynka nie mogła powstrzymać łez szczęścia. Cała letnia kraina cieszyła się ze szczęścia zakochanych. Calineczka czuła się bezpiecznie u boku chłopczyka. Rok później na świat przyszła córeczka młodej pary. Nazwali ją Łucja.